I możesz to zrobić i ty.
I ty.
Poniżej klikając w link.
Link, link.
I możesz to zrobić i ty.
I ty.
Poniżej klikając w link.
Link, link.
Siemka kochani, witam was na moim kanale i dzisiaj w ogóle zaczynamy w nietypowym miejscu. W ogóle zauważyłam, że często teraz zaczynam w aucie. Jest ze mną oczywiście tata, no bo tata prowadzi.
W aucie?
No i jedziemy w pewne miejsce. Ogólnie ja nagrać piosenkę, tu mam też tekst. Do studia nagram, on jest bardzo daleko, znaczy bo jest...
Nie, nie jest daleko. 20 minut drogi.
No ale 20, no tak, bo byliśmy ostatnio w Kaliszu, ale też teraz postanowiliśmy gdzieś indziej jechać.
W jedną stronę.
Może testujemy oczywiście nowe studio, więc zobaczymy, jak to będzie.
Testujemy nowe studio, zobaczymy.
Ale piosenka pewnie też niedługo pojawi.
Znaczy nie, to już widzieli, bo to było do Hot16Challenge.
Widzieli, a dobra, no to tak.
To było to, bo to już jest po tym, także słuchajcie. Mam nadzieję, że fajnie wyszło, bo jeszcze nie wiemy.
Czekamy dopiero.
Nawet teledysku nie mamy nagranego, znaczy teledysku, jakiegoś klipu tam.
No, nic. Kompletnie, więc teraz idziemy dopiero nagrywać.
Ale dzisiaj mamy cały dzień na to w sumie, nie? Jest która godzina?
Tak, cały dzień. Jest 11:39, 40.
11:39, o 12 mamy być tam.
O 12 mamy, uj, Jezu, jakieś 20 minut. Coś takiego.
No.
Dobra, więc my jedziemy, pewnie będziemy... W sumie my się widzimy za chwilę, ale my tam dopiero będziemy za 20 minut, więc powadki. Hejka kochani, już jesteśmy w studiu, będziemy nagrywać. Ja mam już...
Ja tu sobie właśnie statyw ustawiam.
<laughs> No właśnie.
Zobacz, jaki klimacik fajny, światełka.
Mhm.
Zobaczymy.
Zaraz będziemy nagrywali. Ja nie wiem, czy to wyjdzie, czy nie wyjdzie. Tu chodzi o pomaganie, więc... <laughs>
No, ty to śpiewasz, co prawda nie hip-hop, ale ja w życiu nic nie śpiewałem, nawet w szkole nie śpiewałem.
No hip-hop.
Ale jestem tylko pod głosem, także taki...
Nie, kiedyś mówiłeś, że jakiś rap śpiewałeś.
No raz w szkole, no.
Na występie jakimś rap.
Raz. No.
Liczy się. Dobra, to ta scena obok.
Także słuchajcie, my czekamy, zaraz będziemy się brać za nagrywanie. A później też nagramy jakieś wstawki filmowe do klipu, nie?
Jakiś może taki teledysk, nie za duży, bo wiadomo, czasu nie ma.
Taki krótki, bo to tam minutkę trwa. Także co? Tekst masz, ja mam na telefonie. Ja tu będę taki, wiesz, echo, echo, echo.
Nasz tekst. W niektórych miejscach.
<laughs> Dobra.
Chce pan sławki? Będzie słychać podkład i...
Ale będzie tu i tu u córki też będzie słychać, tak? W tym samym czasie? Tak, to poproszę, żebym też wiedział, gdzie tam sobie wchodzić.
Szczyt jak szczytny cel zaatakował nas w tym roku. Wirus Wuhan? Tego nikt się nie spodziewał, teraz słucham tych wiadomości w TV.
Tego nikt się nie spodziewał, teraz słucham. W TV
Już chyba nic mnie nie zdziwi, tak jak nominacja. I możesz to zrobić i ty.
możesz to zrobić i ty.
Poniżej klikając w link.
Link, link.
I możesz to zrobić i ty.
I ty.
Poniżej klikając w link.
Link, link.
Więc kochani, my jesteśmy już po nagraniach i naprawdę było Fajnie, nie?
Mega.
Ja pierwszy raz powiem wam, że pierwszy raz się nie stresowałam na nagraniu. Bo zawsze się stresowałam.
Pozdrawiamy pana w ogóle, to jest z tego studia.
Tak, w ogóle studio też pewnie powiemy, w linku będzie na dole, jakie to studio.
Tak, to mieliście w Hot 16 Challenge do tego pana, także serdecznie zapraszamy. Jeśli ktoś z okolic Kalisza chce nagrać fajnie muzyczkę, zrobić cover, to
Zapraszamy naprawdę. Bardzo miły pan. Tak, więc mi się wydaje, że nawet jak już na słowo słuchaliśmy, no to było w miarę dobrze, jak na nasze możliwości.
na twoje okej, ale na moje w życiu nie śpiewam. Znaczy co prawda, tylko ja, słuchajcie, robię i ty, la la la.
Ale piękne echo robiłeś. Oj, przybliżono.
Echo jest ogień, nie?
No, echo piękne robiliśmy. Ale teraz nie nagrywamy teraz teledysku, bo mieliśmy.
Ej, widać jeszcze moje różowe włosy?
Bardziej rude są, czekaj.
Nie.
Widać trochę na kamerze, widać, widać.
Tak, no dobra.
Słoneczko tak trochę dzień.
Muszę obciąć jeszcze, słuchajcie, na łysa znów.
Ale coś miałam powiedzieć. Aha, że teledysk teraz nie nagrywamy, dlatego, że właśnie jeszcze nie ma pioseneczki, ale potem może gdzieś nagramy, nie wiem, bo chcieliśmy w tym takim pareczku, tam gdzie jest zameczek, ale to już daleko, byśmy musieli drugi raz tutaj jechać.
Jakieś przybytki, przebitki porobię.
A teraz mieliśmy jechać na obiadek, bo mama chyba zrobiła.
Także my jedziemy na obiadek, no i co? I widzimy się, a później około 16, 17, słuchajcie, mamy mieć właśnie już gotowy ten utwór.
Właśnie jakieś... Tak.
I wtedy pojedziemy sobie coś tam porobić, jakieś nagrywki do klipu.
Nagrywki jakieś nie za dużo, no bo słuchajcie, też nie mamy za dużo czasu i wiecie.
A co my wam to mówimy, jak wy już to widzieliście?
No właśnie. Dobra, więc się widzimy już za chwilkę.
Słuchajcie, <laughs> Nikola myje auto. <laughs> Elegancko, jest teraz takie czyste. Dobra, skończyło się, ale zdążyłaś akurat.
Jej!
Odkładamy tu.
Gdzie?
Tam.
Tak?
No. I słuchajcie, autko, no jak nówka prawie, jak nówka.
Szkoda, że cała mokra jestem.
A, <laughs> lecimy.
Kochani, ja teraz sobie poszłam troszkę na dwór na rolki, też jest tata na dworze, dlatego że przy okazji, wow, zobaczcie, jak będzie tutaj składał i może mu pomogę. To jest basen, bo zobaczcie, w ogóle byliśmy w sklepie i kupiliśmy basen i tam w tym drugim kartonie jest grillek.
Bo będziemy mieli
Prawda? I zobaczcie, on jest taki ogromny na metr.
holiday u nas w domu. Bo nie wiem, czy gdzie pojedziemy.
Na metr wysokości?
Jak takie będą, słuchajcie, ten koronawirus będzie tak szedł dalej.
No, ale taki basen jest naprawdę bardzo fajny.
Starczy, wystarczająco, ale jest tak ciężki, że słuchajcie, nie mam siły go nosić, on chyba z 40 kilo waży, czy ile?
I chyba gdzieś dotąd będzie. Ale on, zobaczcie, ja nawet nie wiem, czy nam podwóreczka starczyło. Bo zobaczcie, on gdzieś jest odtąd i jeszcze do samego końca. No tak naprawdę na cały nasz ten. Wzdłuż i wszerz.
Nie, on ma 4 metry tylko.
Ale w ten.
No.
W tą stronę. Ale możemy go odwrotnie położyć.
Dobra, ja mam sposób. Ja mam sposób na to, żeby go...
No.
O, kurczaki! Do tego garażu, żeby go dać. Tak będę szedł.
<laughs> Nie głupie.
A!
Dobra, więc
Nie, żartuję, może go pociągnę? Słuchajcie, w ten sposób.
może...
A co to jeździ na rolkach?
No. Jeszcze sobie troszkę.
Nie lubię tego dźwięku.
Ciekawe, jak my to rozłożymy.
No, a dzisiaj nie będziemy jeszcze wlewali chyba wody.
Nie, ja tylko wyciągam z auta, bo zaraz jedziemy z Nelcią do lekarza, bo słuchajcie, wysypka i wyszła jakaś.
Nie. Do lekarza.
I jedziemy zobaczyć.
Dobra. Więc kochani, ja jeszcze będę musiała odrobić lekcję, ale jest dosyć wcześnie, a widziałam z tego, że mam tylko angielski, polski i historię. Więc to sobie zrobię, już zaczęłam robić angielski, ale przyszłam zobaczyć, co tata robi. Więc ja idę do domku, a my się widzimy za chwilkę. Więc kochani, ja już przyszłam z dworu w sumie przed chwilką i od razu wzięłam kamerę, żeby wam opowiedzieć, no bo teraz będę, w sumie nie ma o czym, no bo teraz będę odrabiać lekcję, czyli nie za ciekawie, ale poszłam wam na chwilkę pokazać, co robi tata. Chwilę też pojeździłam, wykorzystałam okazję, że nie muszę chwilę odrabiać lekcję, czyli taka ala przerwa, dlatego pokazałam wam, jak tam przynosi do garażu i troszeczkę, wiecie, poopowiadam. Więc teraz będę robiła lekcję. Znaczy, dopiero zaczynam, dlatego jest taki bałagan na podłodze, no bo zawsze muszę wszystko rozwalić, dlatego wszystkie książki sobie po skończonych lekcjach układam. Już myślałam, że to jest bałagan, ale na szczęście jest porządek. Dobra, postaram się tutaj w miarę na bieżąco układać, ale w sumie to teraz nic ciekawego. Tata jeszcze coś na podwórku kombinuje w sumie, a ja teraz sobie będę odrabiała lekcję. Mam w sumie tylko, mówiłam tak jak angielski, tak jak na dworze, że angielski, polski, historia, więc to mi w miarę, w sumie w miarę szybko to zrobię i może się potem do Was odezwę. Hejka kochani, jest już wieczór i wieczorem to już po skończonych lekcjach, po wszystkim sobie lubię pograć. Właśnie teraz idę spać, ale w Minecrafcie.
Aha, myślałem, że naprawdę.
Z butelką, <laughs> nie no, z taką jakąś butelką spałam.
Jezu, o co chodzi w tej grze, tej całej Minecraft? Dziwne to jest.
Minecraft.
O!
Piszcie mi w komentarzach na Instagramie społeczności, czy lubicie grać w Minecrafta lub w jakąś inną grę.
Ciefowa!
Ja też lubię Minecrafta i Sims najbardziej.
Mhm.
I tak pokażę wam mój dom, tylko troszeczkę się oddalę. O, tutaj muszę dom...
A w co ty grasz w tym trybie przetrwanie, czy tym kreatywnym?
No tak.
Jakie są te tryby?
Nie, kreatywnym się nie gra. No, i teraz tak wygląda mój domek. Tutaj jest bardzo mini farma, dlatego że muszę zrobić sobie wiaderko i do tego potrzebne jest żelazo. Ale w ogóle słuchajcie, ja tam sobie zrobiłam ogromną kopalnię, a się okazuje, że ja pod samym domem mam jaskinię. Czy ja nie jestem jakaś, nie wiem.
Ja to
I to jest duża jaskinia. Ja tutaj nie byłam jeszcze.
tak miałeś oryginalnie, czy ty sobie to robisz? Jak to jest?
No oczywiście, że nie.
Aha.
Znaczy jedną z tam wybudowałam, ale na szybko mam tylko domek pokażę. No bo ja muszę jeszcze kotkowi zmienić dzisiaj. Zaraz pójdę, no bo nie miał zmiana chyba. Zmieniam mu tak co 2-3 dni, zależy czy ma brudno w kuwecie. Więc tutaj na wejściu mamy...
A dzisiaj już ma właśnie brudno.
Tak, dlatego jeszcze wam szybko pokażę. Na wejściu mamy takie najpotrzebniejsze rzeczy, czyli piecyk, crafting i chest, tutaj jakieś bronie. Musiałam wszystko tutaj pomieszać, bo ja zazwyczaj mam poukładane, dlatego że miałam jakąś wojnę.
Mhm.
Tutaj mam takie rzeczy w stylu inne, jakieś tam butelki czy coś. I tutaj mam bloki. O, Nelcia się odzywa.
Bo Nelcia bo chciała sobie pograć w Minecrafta.
Cichutko.
Ej, pokaż kolor włosów.
A i tutaj jest takie przejście.
Już ci troszeczkę zszedł?
No ale słuchajcie, teraz ten kolor.
Aha, musisz to ponagrywać. Aha, dobra, poczekajcie, bo tu Nelcia nagrywa, wiecie? Ona mi tu przejęła w ogóle tymi rączkami małymi. No cześć, cześć, cześć. Dobra, dobra, już.
Bo ten kolor mi się, ten rudy, zmieszał z różowym, słuchajcie, tak jakby, nie?
<laughs> Musi kamerę, no.
I taki różowo-rudy wyszedł.
No. Jeszcze z 2-3 mycia i już całkiem.
A i też sobie dzisiaj zrobiłam skinka, zobaczcie, tatuś mi pomógł.
No właśnie, no właśnie, ja se tu siedzę, tralalala, ono, tata ma nie umie skina zainstalować.
Takiego skinka. No bo ja na tym starym to umiałam, a teraz to gorzej na iMacu.
Na iMacu jest, no tam, w sumie.
Dlatego tatuś mi pomógł i się udało i w miarę łatwo to idzie.
Dobra, to strzałeczkę i sobie do kotka mu zmień.
Dlatego tak, a i szybko zmienię kotkowi i wszyscy rodzinie zagramy sobie w grę, nie? Monopoly mieliśmy grać.
W Monopoly mamy grać, tak jest.
Tak, rodzinie już się umówiliśmy. Kochani, teraz gramy troszeczkę w gierkę, dlatego że Nela zasnęła. My też
I mamy.
I mamy teraz czas.
z tatą nagraliśmy Robloxa.
Jest mama, jestem ja.
Jestem. Cześć, kochani.
Z tatą nagraliśmy Robloxa, więc teraz mamy czas rodzinny.
No, nagraliśmy właśnie odcineczek, zapraszamy na kanał Gramy.
Nagramy i tutaj mamy Monopoly.
Zobaczcie, ile mam kasiurki.
Zobaczcie, jak się pięknie układa.
Ja mam więcej. I zobaczcie, ile mam kart.
Więcej masz? Nie masz więcej kasiurki, ja mam.
Ale kart mam dużo za
Masz
No zobaczcie,
to.
3 karty.
ile ja mam.
Nikola ma mało kasy.
Ale to tak widać, no bo ja mam pół kolana.
No przecież mi się udało słabą kartę zamienić na najlepszą. O, to jest mój pionek w ogóle.
Bo trafię taką kartę. Ale ja mam grube za to, bo ja mam tysiaka.
Tak się trafiło.
Jestem na minusie 200 zł.
No.
Niedużo.
Jak nieźle.
Tak, nieźle. Ale słuchajcie, mi idzie najlepiej, bo ja mam najwięcej kart. A wy macie po jednej karcie.
Ile?
Ja mam już 4.
No ale masz słabe, bo jak wejdziesz, to ile?
No bo ja na nic nie stanę, no.
I zobaczcie.
Ile ktoś ci za czynsz płaci?
I zobaczcie, ile mam pieniędzy jeszcze.
U mnie jak ktoś wejdzie na za czynsz, to jest 5 dych.
Tak.
Wow.
A u mnie czynsz jest tu 14, tu 16, a tutaj 10, a tu
A u ciebie? Przestań, to takie drobne. To są drobne.
U mnie 20.
25.
A gdzie tu masz 20? Zielone?
20 czynsz. Nie, mam czerwone.
Ja mam 25 w hop hop.
Mermaid.
Mhm.
W zwierzaczkach.
40 jak ten.
No.
Więc kochani, my w taki wieczorny dzień, no bo jest wieczór.
Wieczorny sposób. <laughs> Mhm.
Tak.
Potem tylko zjemy coś jeszcze i pójdziemy spanka, więc to jest koniec tego odcineczka. Więc jeśli wam się podobało, zostawcie łapki w górę, wpadajcie na kanał Gramy, bo tam właśnie dzisiaj nagrywaliśmy odcinek, no to
I w górę.
Przed chwilą nagraliśmy odcineczek i nam dobrze poszło, nie?
będzie
Mega, przeszliśmy całe mapki.
super. Pochwalimy się, że nagraliśmy.
Słuchajcie, link do tego filmu będziecie mieli poniżej w opisie, także kliknijcie sobie w ten link i was przekieruję do tego filmu nowego.
No, że zagraliśmy dwie mapki, te dwie mapki przeszliśmy, no super. Pierwszy raz zasubskrybujcie mój kanał, wpadajcie na kanał Monika Antczak Vlog.
Oczywiście, dzięki.
A ja się z wami żegnam, papatki!